Magdalena Pecka, dzień dobry. Zapraszam Państwa już teraz na szczegóły prognozy pogody, a rozpoczynamy od ostrzeżeń. Silne i gęste mgły w Polsce, również te marznące. Na drogach może tworzyć się niebezpieczna gołoleć. Dodatkowo nad Polską chmury, z których może wytrącać się mrzawka. To również przy porannych spadkach temperatury poniżej zera może sprawić, że na drogach i na chodnikach będzie ślisko, stąd uważajmy. A teraz przechodzimy do naszych map pogodowych i w szczegółach sprawdźmy, co będzie czekać nas przed południem. Ostrzeżenia w Polsce centralnej, gdzie widzimy spadek temperatury poniżej zera, między innymi na ziemi łódzkiej. To dotyczy temperatury o godzinie dziesiątej o poranku. Te wskazania będą jeszcze niższe. Na naszym, podczas naszego kolejnego spotkania będziemy dla Państwa mieli aktualne dane, więc sprawdzimy dokładnie, gdzie ta temperatura jest najniższa. Natomiast nad Polską chmury mrzawka może wytrącać się w pasie od Warmii przez centrum aż po Opolszczyznę i Górny Śląsk. Mgły ograniczające widzialność również będą tworzyć się w Polsce południowej. Jak widzimy, niebo szczelnie przykrywają chmury. Silniejszy wiatr odnotujemy nad morzem. W ciągu dnia tak naprawdę wiele się nie zmieni. Nadal na niebie dominować będą chmury, gdzieniegdzie mogą pojawić się przejaśnienia. Taka sytuacja na Górnym Śląsku, na Dolnym Śląsku, Opolszczyźnie czy na Nizinie Szczecińskiej. Mgły mogą nieco dłużej się utrzymywać, stąd ta aura nie będzie przyjemna. Niskie chmury, mały dopływ słońca. Temperatura maksymalna w kraju w ciągu dnia od jednego stopnia w centrum, w Krakowie czy w Suwałkach. Najcieplej będzie na Nizinie Szczecińskiej, gdzie nasze termometry wskażą siedem stopni. Tu będzie najcieplej, bo na te obszary napływać będzie nieco cieplejsza masa powietrza, natomiast wzdłuż linii wybrzeża temperaturę odczuwalną obniżać będzie silniejszy wiatr. I proszę Państwa, dzisiaj stopniowo nasuwać się będzie właśnie od północnego zachodu front atmosferyczny, lecz nastąpi to dopiero wieczorem, więc w ciągu dnia bez opadów deszczu, ciśnienie z niewielkim spadkiem tysiąc dwa hektopaskale. Więcej szczegółów już niebawem, na które serdecznie Państwa zapraszam. Do zobaczenia.
Magdalena Pecka, bardzo dziękuję. Magdalena